Witam na odcinku z oglądania filmów na YouTubie. Przeglądam YouTube i dam taki film. Bobo został porwany, zagadka Minecraft. To jest aby link w opisie. I tak, wcześniej nagrałem, potem nie będę mógł. Pamiętajcie o subskrypcji, łapce w górę. No i do opisu wpadajcie i wpiszcie w komentarzach, czy Brawl mam nagrywać. Tak, Brawl to jest. Wiem, że to jest znaczek Brawl, bo miałem nagrywać, tylko raczej ja nie wiem, czy nagrywać. Znaczy nie wiem, tylko teraz będę cicho i oglądamy.
Telefon i mówi: Abera, wchodź szybko, wchodź do studni, bo jestem porwany. No a ja sobie myślę, albo ten pan mnie troluje, albo naprawdę, słuchajcie, zaleźliśmy komuś za skórę i jest po prostu mega przypałowa sytuacja. Tutaj w ogóle stoi też tabliczka studnia Bobo. Dlatego, słuchajcie, zaraz udamy się do studni, bo właśnie w tej opętanej przez nie wiadomo kogo wiosce jest studnia i podobno Bobo gdzieś tam, nie wiem, nad lawą, nad czymś, w ogóle widać jego nick, serio, ja nie wiem, co jest grane, słuchajcie, ledwo wszedłem na serwer, ale naprawdę mam pełne gacie, bo to, co się dzieje ostatnimi dniami, po prostu mnie przerasta. Nie wiem, czy was też. Subskrybujcie kanał, oglądajcie koniecznie film do końca, bo to naprawdę mega ważne, a teraz wbijamy. Serio, tutaj jest trapdoor.
Bo został porwany.
Zobaczcie, co to jest. Zobaczcie, co to jest. Tego nie było jeszcze chwilę temu. Wczoraj lataliśmy tutaj przy tej studni. Co tu się dzieje, słuchajcie, naprawdę. Jakby ja nie wiedziałem, że po wojnie staną się takie mega dziwne rzeczy. Wow! Co?
Aberka tutaj!
Co ty tu robisz?
Pomocy!
Tu są bariery, stary, wszędzie. Nie, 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 nie.
Pomóż mi!
Jeśli to jest twój głupi żart, to, stary, masz mega przechlapane.
Ale jaki mój głupi żart, ja nie mogę stąd wyjść!
Co to jest za miejsce? Stary, co to jest do jasnej, ciasnej za miejsce?
Aberka, ja nic nie wiem, ja się obudziłem i ja tu jestem.
Nie, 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 nie. Ty jesteś w jakiejś klatce. Jak ty tam trafiłeś? Nie, stary.
No ja właśnie nie wiem nic.
Masz, stój, uspokój się, stój, stój, uspokój się, stop.
No.
Powiedz, jak się tu znalazłeś, a jeśli nie wiesz, to co ostatnio pamiętasz, jak to wyglądało?
Co?
Jak do tego doszło?
Ostatnio robiłem kupę i poszedłem spać i tutaj wstałem.
Po prostu wszedłeś na serwer i tutaj byłeś?
Tak!
To nie ma sensu i teraz... I co, ja mam jakby tutaj chodzić, jakby parkour zrobić do ciebie?
Ja nie wiem, co to jest, ale dobrze, że przyszedłeś, weź mnie uratuj, proszę!
Ej, ale w ogóle co tu się dzieje, stary? Co to? Ej, ktoś nam robi łamigłówki i zagadki, po prostu leci z nami w kulki, ciebie wie, a ty nie możesz, stary, wyjść, nie możesz tej kraty rozwalić, nic?
No ja właśnie nie mogę nic tutaj rozwalić.
Tu są bariery wszędzie. Ja w ogóle nie mam, stary, kilofa. Tutaj jakbym chciał przejść, to... Stary, to nie no, co to jest grane?
A co tam jest, bo ja nie wiem kompletnie.
Ej. Ej, masakra, moi drodzy, wobec tego ewidentnie po prostu musimy uratować Bobo, przynajmniej spróbować go uratować z tego kicia, czy z tej klatki.
Jak to spróbować?
No ja nie wiem.
Chłopie, musisz mnie uratować!
Serio, łamigłówkę mamy tu do zrobienia, jakieś, słuchajcie, labirynty, Co to jest grane? Ej, serio, ktoś z nami się ewidentnie bawi. Czy wy to widzicie, słuchajcie? Czy wy naprawdę to widzicie, że serio, ktoś się z nami bawi i nie podoba mi się to. Słuchajcie, naprawdę mi się to nie podoba. Spójrzcie tylko na ten labirynt, jakie to jest pogmatwane. Co tu się dzieje? Co tu, słuchajcie, jest grane? To naprawdę nie mam pojęcia. Ty, no ja się tutaj zgubię 10 razy. Gdzie? Nie, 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 słuchajcie, no naprawdę, serio, ktoś gra nam na nosie. Ewidentnie. Coraz dziwniejsze rzeczy dzieją się na tym serwerze. My nie mamy nad tym absolutnie żadnej kontroli. Czy my wróciliśmy do wyjścia? Czy my naprawdę wyszliśmy? Nie, no słuchajcie.
Aperka!
Co? Co?
Co ty tyle tam robisz? To chodź tu szybko do mnie!
Stary, tam są labirynty, które... To są labirynty, których jeszcze nie widziałeś. Uwierz mi, tam są labirynty, których jeszcze nie widziałeś.
Co?
To jest tak pogmatwane. No co tu się w ogóle dzieje?
Ale szybko tutaj chodź!
No przecież tam się nic tobie nie dzieje. Nie, no słuchajcie, no naprawdę tutaj to jest jakaś masakra, tutaj nie ma żadnego przejścia nawet. Ja tutaj mogę w kółko chodzić. Dobra, wobec tego chyba musimy wejść do innej nitki, do tej nitki, czyli tak, na razie to zamykam. W razie co jakoś tutaj wrócę i się cofnę, ale spójrzcie na to, serio, to nie jest rzecz, którą można by było zrobić w 2 minuty, czy nawet w 2 godziny. Słuchajcie, to są rzeczy, które no trzeba by było robić przez mega dużo czasu, ale to absolutnie mega dużo czasu. Jestem totalnie obsrany. Co tu się dzieje? Co tu się po prostu dzieje? Jak mi tutaj jeszcze w ogóle klocków zabraknie, żebym ja tutaj zabudowywał te wszystkie przejścia. Ty, gdzie my jesteśmy? Nie, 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 słuchajcie, ja już tutaj byłem. Naprawdę, tutaj się pogubić to jest po prostu najłatwiejsza rzecz chyba na całym świecie. Dobra, tutaj nie ma przejścia, tutaj nie ma przejścia. <gasps> Drabinka! Dobra, mamy to. Mamy, słuchajcie, drabinkę. Okej, jest dobrze. Mam tylko nadzieję, że słuchajcie, jeśli przejdę wszystko, całe te łamigłówki, jakieś te eksperymenty, cokolwiek tutaj to by było, to że Bobo odzyskam. Dobra, ej, jestem na kolejnym etapie, stary.
Wow!
Jestem na kolejnym etapie. Tutaj mamy jakiś parkour.
Ej, dobrze ci tam idzie, co tam jest?
Nie wiem, ale stary, tutaj wszędzie są bariery. Tak, tutaj też jest bariera. Czy ty to widzisz, stary?
Szybko!
Co tu się w ogóle dzieje? Co to jest za miejsce? Tu są jakieś przyciski, tutaj jest jakiś kwarc i łuk ze strzałami? Co? Co? Ej, ja chyba muszę kliknąć odpowiedni przycisk, który zabierze mi tą barierę? Nie wiem, ale tak to wygląda.
Co?
Stary, dostałem łuk i chyba mam strzelać w jakieś przyciski w ogóle. Co tu jest grane?
To strzelaj tylko nie w siebie!
Ej, nie, naprawdę, co tu jest grane? Ej, dobra, nie, no to klikam wszystkie wobec tego. No, czy to w ogóle kliknęło? Chyba się kliknęło, dobra. Spróbujmy ten. Ej, ale naprawdę, co tu się dzieje? Dobra, może ten? Ty, który to jest?
Jak ci idzie?
O, to jest ten! O, mogę przejść? Okej, okej.
Dałeś radę?
Mam kolejny etap, stary, ale naprawdę, jakby ja nie wiem, o co chodzi.
No i...
Co ty komu zrobiłeś, że najpierw on wyznacza 1 000 000 złotych za twoją głowę, a potem więzi cię w takim czymś?
Chłopie, ja nic nie wiem.
Nie wiem, nie, po prostu nie wiem, moi drodzy. Lecimy, musimy ewidentnie odzyskać Bobo, ale ja wam tylko szybciutko sprintem przypominam, żebyście wpadali koniecznie w pierwszą linijkę opisu, czyli na stronę www.abra.yt, bo tam na was czekają kozackie produkty Abra Team, czy to słuchajcie, bluzy z kapturem, Czy to bluzy bez kaptura, koszulki kolorowe, maseczki wielorazowego użytku z kodami rabatowymi w opisie, jeżeli chcielibyście sobie obczaić dla bezpieczeństwa, oraz oczywiście kubki, poszewki na poduszki. Słuchajcie, macie darmową dostawę kurierem pod sam dom do każdego zamówienia za kwotę minimum 99 zł, czyli już przy zakupie jednej bluzy. Naprawdę jest spoko, zwłaszcza że dodaliśmy teraz duże rozmiary, bo o to też prosiliście, więc obczajcie www.abra.yt, dla każdego widza i widzki coś się znajdzie. Stary, ja też jestem obsrany całą tą sytuacją.
No?
Spadłem, ale...
Co jest? Co to jest w ogóle to zielone?
Ej, stary, spadłem.
Bo ja nie widzę za bardzo.
Stary, to jest blok slime'a. Dobra, przeskakuję, okej.
Jest!
Okej, stary, tutaj muszę uważać.
Brawo!
Tutaj dalej są bariery, ja nie mam jak tego przejść. I tutaj jest jakiś labirynt? Co?
Co tam jest?
Co to jest za miejsce? Chwila, bo takie rzeczy jeszcze nie widziałem. Są wędki z marchew? Nie. Nie gadajcie, że ja muszę przeciągnąć tą świnię tam, żeby ona...
Sam jesteś świnia, nie obrażaj mnie!
No ale nie stary, to jest prawdziwa świnia. I mam prawdziwą marchewkę na świnię, żeby ona stanęła, słuchajcie, na tych półpłytkach, na tych płytkach naciskowych i wtedy odblokuje mi się jakieś przejście gdzieś.
Co?
Co tu jest grane? Ej, naprawdę, nie wiem, kto to rozkminił, ale stary, mamy do czynienia chyba z kimś naprawdę poważnym. Powiem ci szczerze, że to naprawdę...
Ale świniaka tam zostawił?
Stary, to jest normalnie świnia, która ma pomóc...
Co ty, chłopie, tą marchewką przed twarzą sobie machasz tak?
Ziom, rozumiesz, że życie twoje zależy od świni. Czy ty to rozumiesz?
Co?
Nie żartuję.
Sam jesteś świniakiem!
Nie żartuję. Zależy od warchlaka jakiegoś.
No na pewno i myślę, że jestem takim dzbanem, żeby uwierzyć, że tam jest świnia.
Co? No co za dzban, słuchajcie, no nie wiem. Ej, a może ja cię zostawię i ty sobie sam będziesz radził, Bobo.
Co?
No co, dobry pomysł czy niedobry? Co myślisz?
No, zwariowałeś, a w ogóle wyjdziesz stąd teraz, czy nie?
Dobry pomysł. A nie mam pojęcia. Ej, odblokował tam się przycisk. Dobra, rzucam to. Szybko, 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 szybko. Ej, jestem. Wow. Ej, udało mi się. Dobra, i tu mamy kolejne... O, nie, nie, nie. Tu są 4 kratki, stary. To ja nie wiem. To ja zestresowany chłop jestem. To ja mam to wszystko. Tam jest skrzynka, ziom.
Nie!
Tam jest jakaś skrzynka. Ona może nam coś tutaj powiedzieć.
Jaka?
Nie, nie udało mi się, stary. Jestem tak zestresowany, że nawet parkura nie jestem, stary, w stanie ogarnąć. Rozumiesz to?
Dasz radę, trzymam kciuki. Widzisz tego niepoteperka?
No, co z tego, że to jest nietoperz, człowieku?
Ale on jest słodziakiem!
Czy ty możesz... Zaraz się zabiję. Czy ty możesz być choć raz poważny?
Nie! No chłopie lepy, możesz mnie uratować!
To choć raz bądź poważny, dobrze?
Jestem!
Okej, przeskoczyłem, dobra, lecimy dalej, ale stary, to jest jakiś jeszcze inny labirynt. No co tu się dzieje, ziom?
Jak to labirynt? Ja nic nie widzę, tylko jakieś bloki tam.
To jest labirynt ze śniegu, lodu i my mamy jakąś łódkę.
Co?
Chłopie, ty nie jeźdź na łódce, tylko chodź tu do mnie.
Ja nie wiem, co się dzieje, ale jak ty będziesz tak dalej szczekał, stary, to naprawdę się obrażę na ciebie.
Nie czekaj.
Ja stąd pójdę. Ej, co jest grane, rozumiecie co? To takiego labiryntu to ja jeszcze, kurde, nie widziałem. I ja mam pływać łódką? Serio, on robi z nas pajaca. Jakby ja muszę robić z siebie pajaca, żeby uratować Bobo, który i tak robi z siebie pajaca. No co tu się w ogóle... O, nie, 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 takie zakręty to słuchajcie, ciężka sprawa. Ej, serio, ktoś po prostu ogląda nas i się jakby bawi nami. Serio, prawdopodobnie teraz ktoś się nami bawi, co tu jest grane. Nie rozumiem, stary, ale naprawdę wpadłeś w niezłe tarapaty. Powiem ci tylko tyle.
Głośniej.
Chyba, co? Ej, słabo cię słyszę. A, bo ty daleko jesteś, dobra, nieważne. Ale serio, w takie tarapaty wpadłeś, że ziom, nie chciałbym być w twojej skórze, serio.
Co mówisz?
I ja jeszcze ratować się muszę, ziom, no co tu się dzieje? Dobra, lecimy, słuchajcie, ewidentnie. Już jesteśmy chyba na końcu, bo tutaj widzę jakieś przejście, więc dawajcie, ale wow, nie! Tu się nie da przepłynąć! Nie! Dobra, słuchajcie, wysiadam, już idę z buta. Już trudno, słuchajcie, mogę pójść z buta, ale tutaj ktoś nie przewidział, słuchajcie, tego, że ta łódka by się zaklinowała, a tu jest jakieś przejście. Dobra, lecimy, ewidentnie, słuchajcie, lecimy. Mam nadzieję, że ta łódka nie jest potrzebna tak.
Aberka, słyszę cię!
O! O! Ty! Uwaga!
O! Jesteś koło mnie!
Stary, nie mam kilofa, nie mogę tego rozwalić. Ziom, próbuj łapką.
No nie.
Nie da się. No to nie idzie, stary.
Nie da się.
No to co, mam tutaj skakać?
Ale co? Tam jest lawa?
Nie, ja się boję, stary, że tutaj coś się... Czekaj, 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 nie, bo to, stary, brzmi jak jakaś pułapka, bo ty jesteś idealnie nade mną, ziom.
Co? No, ale ja tu nie mogę jakoś przejść, nie wiem dlaczego nie spadam.
Nie masz jak w ogóle nic tutaj ten?
Ja się jakoś chyba zlagowałem, bo latam w powietrzu.
No nie, no tu są stare bariery po prostu pod tobą.
A, bariery, okej, rozumiem.
I tutaj też wszędzie są bariery? Ej, stary, tutaj dosłownie wszędzie są bariery. Tu jest jakieś kaktusy jeszcze.
Ty się nie palisz, Aberka, uważaj.
Tu są bariery. Nie, dobra, to ja idę dalej, serio, to doszukuję się tutaj kolejnej pułapki, ale my i tak już jesteśmy w jednej wielkiej pułapce, stary, rozumiesz to?
No.
Co tu się dzieje?
No.
Dobra.
Co tam masz?
Okej. Dobra. Nie! O kurde, stary, tu jest jakiś parkour kaktusowy, rozumiesz to? I całe szczęście, że mam jedzenie.
Co?
Ale serio, po kaktusach, żebym latał? Okej, dobra. Nie! Stary, jak ja mam przejść kaktusy? No ja mogę się po prostu podsadzić pod siebie, ale boję się, że jeśli będę używał klocków niedozwolonych, to że gość, ten ktoś, kto cię, stary, tam więził, on może się wkurzyć.
Jesteś tam?
No, przecież mnie widzisz, Ciamajdo.
O, widzę cię, sam jesteś Siamajda.
Co za gnojek, no dobra.
Jestem Papa Smurf.
Lecę. Nie, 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 nie. Naprawdę ten parkour mi się nie podoba. To już jest skomplikowana, stary, sprawa. Że ja muszę narażać życie za twoje życie. Okej.
I jak ci idzie?
Dobra, no nie! Stary, półtora serduszka mam.
Trochę przewinę to.
Dobra.
Ja bym na raz zrobił.
No nie da się, stary. Czekaj,
No!
O, cofniemy trochę.
Ja się boję. Cyk. O, dobra, udało mi się.
Jest! Dałeś radę!
Udało mi się.
Chodź tu do mnie, szybko!
Dobra, lecimy, stary. Lecimy, lecimy, lecimy. Tylko czekaj, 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 czekaj.
No!
Ja się boję, że to nie jest, stary, takie łatwe.
Szybko do mnie, Aberka, musisz mnie uratować!
Stary, jak tu są jakieś nitki, jak tu są jakieś nitki, ziom, to będzie masakra.
Szybko! Jakie nitki?
Dobra, jak coś to, stary, mam... Nie, bo tutaj patrz, tutaj nie ma drabinki. Ty tutaj jesteś.
No, jestem tutaj!
Czekaj, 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 bo to jest zbyt proste, stary, to jest zbyt proste. Nie po to ktoś robił coś takiego.
Ale no chodź tu!
Nie po to ktoś... Dobra, nie ma tutaj nic, tutaj nic.
Patrz! I tutaj!
Tu są drzwi, stary, ale tu...
Co?
Te drzwi nie działają nawet, no to po co one tutaj stoją, no?
Jak to drzwi?
No po co są te drzwi, no? Ja nie mam, stary, kilofa.
Ale to nie wiem, tego jeszcze nie ogarnąłem, ale chodź tutaj zobaczyć, patrz!
No ale i co? I ty w takiej właśnie celi, stary, siedziałeś tutaj tyle czasu?
No i masz jakiś pomysł, jak stąd wyjść?
A to nie da się tego, stary, rozwalić nawet, więc ja nie wiem, co tu się dzieje.
A może wrócimy tam, gdzie ty poszedłeś?
Nie. Stary.
Chodź wrócimy tą samą trasą.
Stary, to spróbuj.
No chodź.
No to spróbuj.
Co to
Co? Przecież ja tu wszedłem jeszcze chwilę temu, tutaj bariery nie było.
jest? Czemu ja nie...
No co tu jest grane?
Co ty zrobiłeś, Aberka?
Stary, tutaj tej bariery nie było.
Uwięziłeś nas tutaj?
Nie, no nie wierzę. Czy naprawdę ja się uwięziłem, bo chciałem ci pomóc i uratować tyłek? Serio?
Co? Jak my teraz stąd wyjdziemy?
Serio? I teraz siedzimy w tym gównie razem. Ej, ale może to się aktywowało. Nie, stary, tu nic nie ma. Tu po prostu nic nie ma, no nie... Ja cię kręcę.
Może tu jakaś zagadka teraz jest?
Co jest? Co jest? Co jest?
Zagadka może jakaś.
No a widzisz, że go... Ja mam, stary, dźwignię. Mam tylko dźwignię w ręce.
Masz dźwignię.
No ale ona nic, stary, nie zmienia. Nie mam pojęcia.
Nic?
To jest dalej ta bariera. Nie, naprawdę, stary. Siedzę teraz w... No nie wierzę, przez ciebie siedzę.
No co ty dajesz? No jak to przeze mnie? Sam to przecież przyszedłeś.
Stary, dobra, mam tak. Mam miecz, jedzenie, kobla, łuk i wiaderko z wodą.
No.
Tylko tyle.
Ja mam jeszcze lepsze itemy.
Co masz?
Ja mam latarnię i troszeczkę chlebka.
Stary, no po coś ta dźwignia musiała tutaj być, ale nie mam, szczerze mówiąc, pojęcia po co. No bo tutaj po prostu... Nie, no stary, to są po prostu jakieś żarty, no. I co my mamy teraz zrobić? Jak ja tu wszedłem i jestem uwięziony po prostu przez ciebie, jestem uwięziony, no.
No sam to przyszedłeś i w ogóle postawiłeś i nie da się teraz wyjść. Jak my mamy stąd wyjść?
Słuchaj, ja nie miałem problemów, to za twoją głowę była wystawiona duża cena, to ty byłeś prześladowany, ja nie byłem i chciałem cię uratować, a teraz jesteśmy, stary, uwięzieni razem w jakiejś klatce, no nie wierzę, stary.
Ale teraz jesteśmy wspólnie w jakiejś klatce. Ale ile ona ma tu bloków na ile?
2 na jakieś 6.
Chłopie.
Nie, słuchajcie, wobec tego napiszcie, błagam, serio, napiszcie w komentarzach, czy widzicie jakiekolwiek rozwiązanie, bo co? Serio? My nie mamy teraz jak stąd wyjść, a jesteśmy, słuchajcie, grubo pod ziemią, grubo.
A ile masz jedzonka przy sobie?
No trochę jedzonka mam, ale to chyba nic nie zmienia. Słuchajcie, subskrybujcie kanał koniecznie z dzwoneczkiem. Wpadajcie także oczywiście na kanał Bobo, może tam spróbujemy znaleźć jakieś rozwiązanie.
Dobra, dla mnie to było wszystko. Pamiętajcie o subskrypcji, łapce w górę i wpadajcie do opisu.
No na dzisiaj to byłoby wszystko. Do zobaczenia i jo.